Moim zdaniem to nie lew jest prawdziwym królem dżungli, lecz słonie zasługują na ten tytuł. Nie ma bowiem stworzenia, które mogłoby je pokonać, bez względu na swoją siłę. Wszystkie zwierzęta żyjące na sawannie próbowały obalić tego giganta, ale zawsze kończyło się to porażką. Ich ogromna siła, masywne ciała i niezłomny charakter czynią z nich prawdziwych władców natury. Grupa słoni spokojnie pije wodę, wszystko wydaje się być pod kontrolą, aż nagle z głębin wynurza się krokodyl. Chwyta jednego ze słoni za trąbę i próbuje odgryźć ją z ogromną siłą. Przerażony słoń wpada w panikę i rozpaczliwie próbuje się uwolnić z zasadzki. Na szczęście jego ogromna masa okazuje się kluczowa. Dzięki niej udaje mu się wyrwać i uciec z pułapki. Tym razem natura była po jego stronie. Nosorożec spokojnie stoi na terytorium słoni, zajada trawę i odpoczywa pod promieniami słońca. Nagle pojawia się duży słoń, który zauważa nieproszonego gościa. Robi coś zaskakującego. Podnosi gałąź z ziemi trąbą i zaczyna zbliżać się do intruza. Co robi? Tak. Rzuca gałęzią w stronę nosorożca. Pierwsza próba się nie udaje, więc nosorożec decyduje się na kontratak. Ale słoń nie ustępuje. Powtarza ruch i tym razem rzuca gałęzią bardziej agresywnie. Nosorożec przerażony takim chaotycznym atakiem ucieka w popłochu. Co za dzika i nieprzewidywalna walka. Zamiast wdać się w walkę z lwem, ten słoń postanowił zrobić coś nietypowego. Coś, z czego słonie słyną najbardziej. Podnosi trąbę i z całej siły spryskuje lwa wodą. I wiecie co? To działa. Lew przestraszony tą niespodziewaną reakcją szybko ucieka z miejsca zdarzenia. Reakcje słoni potrafią być naprawdę zaskakujące i zabawne. To nie jeden, nie dwa, a ponad dwadzieścia lwów odpoczywających spokojnie na swoim terytorium. Myślą, że są w stanie pokonać wszystko, nawet skałę, ale nie tego słonia. I co ciekawe, to nie był nawet dorosły, potężny słoń. Był młody i niezbyt duży. A mimo to jego obecność wystarczyła, by cała grupa lwów rzuciła się do ucieczki, nie próbując nawet bronić swojego terenu. Takie są cuda świata słoni. Scena, która naprawdę zaskakuje. Nieważne, jak silny jesteś, czasem nawet małe stworzenie potrafi wzbudzić w tobie strach. Spójrz na tę niesamowitą scenę. Mały bawolek zbliża się bez strachu do ogromnego słonia. I co się dzieje? Słoń ucieka! To coś więcej niż niesamowite. Jeśli ten maluch jest tak odważny jako młody, to kim będzie, gdy dorośnie? Być może to właśnie on zostanie prawdziwym królem dżungli.
Czy hipopotamy naprawdę myślą, że wszystkie rzeki należą tylko do nich? Czas, by przemyślały swoje podejście, bo wystarczy jeden słoń, by wzbudzić w nich prawdziwy strach, niezależnie od ich siły. Zobaczcie tylko tego rozwścieczonego słonia. Wchodzi do wody z determinacją, przecina rzekę i próbuje atakować hipopotamy swoimi ostrymi kłami. Żaden hipopotam nie odważył się stanąć mu na drodze. Wszystkie uciekły bez wyjątku. Tak więc możemy śmiało powiedzieć, to słoń jest prawdziwym królem rzek. Słonie potrafią mieć naprawdę zły humor. Czasem atakują wszystko, co stanie im na drodze. Tak było i tym razem. Kierowca ciężarówki z mlekiem zatrzymał się, licząc, że słoń po prostu spokojnie przejdzie. Ale ten słoń nie miał pokojowych zamiarów. Nagle rzucił się na pojazd z całą swoją siłą. Wtedy kierowca zrozumiał, że nie ma wyjścia. Musiał uciekać. Jednak nawet podczas ucieczki nauczył się bolesnej lekcji. Słonie nie żartują. Na szczęście na końcu udało mu się uciec i zachować życie. Gdyby ludzie wiedzieli, że ten mały piesek rozgniewa słonia do tego stopnia, na pewno by go powstrzymali. Pies stanął tuż przed gigantycznym słoniem i zaczął szczekać, nieświadomy zagrożenia. Słoń szybko zrozumiał, że to właśnie ten maluch jest źródłem hałasu i zakłóceń. Rozwścieczony ruszył za nim z całą swoją potężną masą. Na szczęście dla psa był wystarczająco szybki, by uniknąć zadeptania i uratować swoje życie. Na tej arenie cyrkowej dwa słonie występują przed tłumem. Pokaz jak każdy inny, aż do momentu, gdy sytuacja wymyka się spod kontroli. Nagle spokojny pokaz zmienia się w brutalną walkę. Słonie rzucają się na siebie z pełną siłą. W pewnym momencie zagrożenie sięga nawet publiczności. Skąd tyle agresji? Warto wiedzieć, że wiele słoni w cyrkach przechodzi przez okrutne traktowanie od najmłodszych lat. Są bite, zastraszane i zmuszane do posłuszeństwa tylko po to, by zabawiać ludzi. Ten wybuch gniewu może być efektem lat bólu i cierpienia. W tym nagraniu nosorożec utknął, a lwy tylko na to czekały. To dla nich złota okazja. Ofiara bezbronna, łatwa do zabicia. Z daleka sytuację obserwuje grupa słoni. Gdy tylko zbliżają się do lwów, drapieżniki uciekają i zostawiają nosorożca samego. Jeden ze słoni podchodzi i próbuje pomóc. Delikatnie, ale z determinacją stara się postawić go na nogi. Niestety, nosorożec jest zbyt mocno uwięziony, nie daje rady się podnieść. Słoń próbuje jeszcze raz, potem kolejny, ale bez skutku. W końcu rezygnuje. Lwy wracają. Tym razem kończą to, co zaczęły. Słoń odchodzi z czystym sumieniem. Zrobił, co mógł. Tak kończy się los nosorożca. Brutalna prawda natury.
Ta słonica spaceruje spokojnie po sawannie ze swoimi dwoma młodymi. To rzadka chwila spokoju w dzikiej naturze, ale cisza nie trwa długo. Jeden z lwów zauważa rodzinę i ma jeden cel – porwać jedno ze słoniątek. Wkrótce dołączają kolejne lwy, otaczając słonicę i jej młode, czekając na idealny moment do ataku. Ale matka nie daje im żadnej szansy. W naturze nie czeka się na okazję, trzeba ją sobie stworzyć. Gdy jednak jeden z lwów zbliża się za bardzo, matka traci cierpliwość i rzuca się do kontrataku, siejąc strach. Efekt? Całkowita porażka lwów. Mimo swojej liczby nie zdołały zabić żadnego ze słoniątek. To siła matki, nie do zatrzymania, gdy chodzi o jej dzieci. Niewłaściwe zachowanie jednego ze słoni wobec słoniątka. Średniej wielkości słoń zaatakował małego słonika z nadmierną agresją. Jakby nie akceptował jego obecności i chciał się go pozbyć z tej rodziny. Uderzał go wielokrotnie, powalając na ziemię z ogromną złością. W samym środku tego napięcia matka słoniątka widzi, co się dzieje i natychmiast rusza w jego obronie, odpędzając agresora. Takie zachowanie nie może być tolerowane. Stado powinno odrzucić tego niebezpiecznego słonia, zanim zrobi jeszcze większą krzywdę. Ten głodny tygrys stracił już cierpliwość. Chciał mięsa za wszelką cenę. Zdesperowany podjął ryzykowną decyzję. Spróbuje upolować słonia. Cicho podchodzi do ogromnego zwierzęcia, licząc na element zaskoczenia. Słoń spaceruje spokojnie, nieświadomy, że czai się na niego jeden z najsilniejszych drapieżników. W końcu tygrys decyduje się na atak, rzuca się w kierunku słonia, ale ten odwraca się w ostatniej chwili i dostrzega zagrożenie. I nagle wszystko się zmienia. Drapieżnik zamienia się w ofiarę. Tygrys ucieka w panice, bo wie, że jeden cios potężnego słonia mógłby połamać mu kości. Tak właśnie kończy się ta próba polowania. Upokorzona i nieudana. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Dziś zobaczyliśmy, że słonie są naprawdę niepokonane. Nawet najsilniejsze drapieżniki, takie jak lwy czy tygrysy, nie są w stanie im sprostać. To właśnie one udowadniają, że prawdziwy król sawanny to nie ten, kto najgłośniej ryczy, lecz ten, kogo nikt nie jest w stanie pokonać. Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Przed nami jeszcze więcej epickich momentów, których nie możesz przegapić.